Dzień dobry Państwu, wita kapitan Lisowski. Dziś mamy czwartego maja, godzina dwudziesta. Upgrade za ostatnie cztery w porywach do sześciu dni, gdyż ostatni mój update był dwudziestego ósmego kwietnia. W dniu dzisiejszym mamy świętego Floriana, a więc patrona hutników, tych, którzy zajmują się ogniem, oraz patron strażaków. Obydwie te profesje w tej chwili są bardzo na czasie, zwłaszcza na wschód od nas, bo hutnicy przydaliby się, aby mogli lać tyle stali lub innych metali, aby wystarczało to na broń i amunicję dla Ukrainy, a strażacy mają cały czas pełne ręce roboty, gasząc pożary, które wywołują ataki rakietowe najczęściej i artyleryjskie armii rosyjskiej. W dniu dzisiejszym napłynęły do nas pewne racjonalne wieści dotyczące terytorium Azowstalu w Mariupolu, czyli jakaś tam postępująca w ostatnich dniach, być może również dzisiaj, ewakuacja ludności cywilnej oraz zdecydowanie siły rosyjskie w dniu dzisiejszym wdarły się do kompleksu schronów, przynajmniej z jednej strony, tam na terenie Azowstalu, więc walki przenoszą się już do bardzo, bardzo bliskiego kontaktu. Jednocześnie w tej chwili spróbuję płynnie przejść do y, dużej mapy Dawida Bataszwili i chciałbym skorzystać z jego mapy i w tym momencie, tak jak mnie proszono wielokrotnie o to, żebym posługiwał się kursorem, niniejszym coś takiego popełnię. A więc, szanowni państwo, tu i teraz przechodzimy na mapę. Jest to mapa pokazująca, co się dzieje. Tu, gdzie kursor pokazuje, jest wspomniany przed chwilą Mariupol, ale mając taką możliwość, zacznijmy od zachodu. Zachód, czyli rejon Chersonia, nadal kontrolowanego i cały czas kontrolowanego przez siły rosyjskie, od którego na zachód i północ cały czas trwają z różnym skutkiem walki, gdyż obydwie strony mają lokalne sukcesy, lokalne porażki i ta linia frontu cały czas jest tam dosyć płynna. Jednocześnie siły rosyjskie na chwilę obecną nie są w stanie wyprowadzić natarcia na kierunku portu w Mikołajowie. Na północny wschód są dwa zgrupowania wojsk rosyjskich, które e, przebywając na tym patrząc na to zachodnim brzegu Dniepru. Spodziewane są, że przygotowują uderzenie na Krzywy Róg, co już było sygnalizowane atakami rakietowo-artyleryjskimi z tego rejonu właśnie na Krzywy Róg, ale na chwilę obecną żaden zdecydowany manewr nie został z tego kierunku jeszcze wykonany, aczkolwiek spodziewane jest tutaj w najbliższych dniach jakieś wzmocnienie. Nie wiadomo tylko, czy jest to wzmocnienie z Mariupola, czy jest to w oparciu o inne siły. Linia frontu od rejonu rozlewisk Dniepru, powiedzmy, że ich środkiem przebiega dalej w sposób całkiem stabilny w rejonie Oriechowa, Hulajpola, aż do e, Wielkiej Nowosilki, skąd siły rosyjskie próbują włamać się w kierunku na północ, skąd mogłyby pójść zarówno na Pokrowsk, Dobropole, dalej Kramatorsk lub bezpośrednio na Izium, bądź też mogłyby uderzać w kierunku Dnipro, ale na to te siły na tą chwilę są zbyt małe i co wskazuje przynajmniej część, być może również celowo podawanych dezinformacyjnie danych, część sił odblokowanych z Mariupola może trafić do rejonu właśnie tutaj Lymana, aby stąd wchodzić do walki, wzmacniając jakieś uzyskane na tym kierunku powodzenie. Ale póki co kontynuujemy rejon tutaj. Wolnowacha. Dalej Donieck. Sytuacja jest stabilna, niewielkie ruchy na tym froncie. Obydwu stronom brak sił do podejmowania bardziej zdecydowanych działań. Dochodzimy do rejonu Gorłówki, gdzie na chwilę obecną działania również zamarły, oraz Popasna. Popasna, tu jest istotne ryzyko, cały czas siły tamte są wzmacniane, albo przynajmniej dostarczana jest tam dodatkowa artyleria, tak aby mogły one, ze względu na racjonalną odległość pomiędzy właśnie tym włamaniem w rejonie miejscowości Lyman, dążyć do oskrzydlenia i zamknięcia okrążenia dookoła Siewierodoniecka. Sam Siewierodonieck cały czas stabilnie broni się i nie dopuszcza sił rosyjskich do okrążenia tej miejscowości. Dalej przechodzimy właśnie już idąc w kierunku zachodnim do tej miejscowości Liman, gdzie siły rosyjskie uzyskały pewne powodzenie, w związku z czym pojawiło się istotne, niebezpieczne dla obydwu stron wybrzuszenie we froncie, ciągnące się tak, że cięciwa tego łuku zamyka się czubkiem włamania, jakie osiągnęli Rosjanie na południe od Izium. Zarówno z tych dwóch punktów, jak i Przepraszam. Wyjście z tych dwóch punktów, czyli Popasna do Łymana oraz z Łymana do Iziuma, są to dwa mniejsze, ale groźne, możliwe do uzyskania kotły, w których mogliby okrążyć siły ukraińskie. Rosjanie oczywiście. Teraz od Iziumu w kierunku na, Her- na Charków i tu również jest specyficzne wybrzuszenie we froncie, skierowane jak gdyby przeciwko y, siłom ukraińskim, które w tym czasie uzyskały pewne małe sukcesy terytorialne na wschód i południowy wschód od Charkowa, odrzucając siły rosyjskie od miasta, ale brak jest takich sił, aby Ukraińcy mogli w zdecydowany sposób dokonać tu, załóżmy, istotnego włamania, które wyszłoby na tyły wojsk rosyjskich w rejonie na przykład Kupiańska. Teraz na chwilę pokażę Państwu mapę, która mm, ogniskuje ilość żołnierzy obydwu stron w rejonie tego łuku donieckiego, pokazującą to, co tam się dzieje i jakie masy żołnierzy i sprzętu biorą w tym udział. Więc przechodzimy do tej mapy. Ta mapa pokazuje, że w rejonie Izium działają około dwadzieścia dwie taktyczne grupy bojowe rosyjskie, w rejonie Siewierodoniecka i na północ od niego dziewiętnaście kolejnych. Tu, w tym rejonie działa około dziesięć ukraińskich brygad, zarówno ogólnowojskowych, jak i lekkiej piechoty, co się przekłada w siłach rosyjskich według danych zachodnich na około trzydzieści trzy tysiące żołnierzy, pięćset siedemdziesiąt czołgów, tysiąc siedemdziesiąt pojazdów opancerzonych i bojowych wozów piechoty, ale nie wlicza się do tego wszystkich sił działających na korzyść tych batalionowych grup bojowych, czyli artylerii, obrony przeciwlotniczej, logistyki i saperów. Jeśli chodzi o siły ukraińskie, jest to około dwadzieścia trzy tysiące żołnierzy, trzysta czołgów, pięćset pojazdów opancerzonych, co do których jest wskazanie, że wszystkie one mają między dwadzieścia a dwadzieścia pięć procent strat od początku konfliktu. Jeśli przyjąć, że dziesięć brygad to powinno być co najmniej trzydzieści tysięcy żołnierzy, to w tym momencie to mniej więcej oddaje poziom strat, jakie na tym obszarze poniosły siły ukraińskie. I zdecydowanie przewaga, jaką na tym terenie posiadają Rosjanie, to prawie dwukrotna w czołgach i ponad dwukrotna w pojazdach opancerzonych, a na pewno zdecydowana co do samej artylerii, którą tam angażują.
Teraz bardziej szczegółowe spojrzenie według Jomini na ten teren, gdzie wskazane są cały czas podtrzymywane według niego możliwe kierunki działania sił rosyjskich mające na celu podzielenie ugrupowania ukraińskiego. I tu zaczynając od strony prawej, kleszcze, które idą w kierunku Siewierodoniecka z południowego wschodu i północnego zachodu. Następnie rejon Popasnej, gdzie siły mogą być skierowane zarówno na domknięcie okrążenia Siewierodoniecka, jak i dalej na Bachmut w kierunku do Kramatorska. Teraz tak, rejon Jampilu, z którego Łyman i Jampil to ten sam teren, gdzie uzyskali Rosjanie pewne powodzenie i rysuje się taki kierunek natarcia, które niekoniecznie musi się spotkać z tym, co jest w rejonie Popasnej, ale może być elementem większej operacji, w której z rejonu Izjumu siły rosyjskie chciałyby dojść do Kramatorska od zachodu. Więc jest tutaj kilka koncentrycznych możliwych kierunków ataku, które się zbiegają ze sobą, tak aby uzyskać to, o czym powiedziałem, czyli rozdzielenie ugrupowania ukraińskiego na mniejsze elementy. Omawiając dalej sytuację, należy wspomnieć, że dowiadujemy się o różnych dziwnych akcjach zarówno ze strony Służby Bezpieczeństwa Ukrainy, jak i służb rosyjskich. Służby rosyjskie permanentnie szukają najróżniejszych winowajców, najróżniejszych pożarów. Za chwilę pokażę Państwu sympatyczną mapę tychże pożarów, różnych innych zdarzeń losowych, łącznie z niszczeniami mostów i wysadzaniem w powietrze różnego rodzaju posterunków policji w Rosji. Dzieje się to już w całkiem sporej liczbie miejsc na obwodzie granicznym tego państwa. Ponadto e, infrastruktura kolejowa, którą atakują z jednej strony Rosjanie dla terenu Ukrainy, z drugiej strony wygląda na to, że ktoś, coś, jacyś cyganie przysłowiowi zaczynają powodować podobne, chociaż jeszcze na mniejszą skalę, problemy na infrastrukturze kolejowej rosyjskiej. W samym Naddniestrzu mamy eskalację sytuacji zapalnej, co do której Rosjanie i ich poplecznicy wskazują jako winnych oczywiście NATO i Ukrainę. Trzeba też jednak powiedzieć, że Ukraina złożyła Mołdawii propozycję, że w przypadku gdyby doszło do walk, to Ukraina chętnie pomoże Mołdawii odzyskać kontrolę nad Naddniestrzem, zestawiając siły, jakie są w tamtym rejonie w tej chwili po obu stronach konfliktu, możliwego na tą chwilę, to około pięć i pół tysiąca żołnierzy samozwańczej Republiki Naddniestrza i tysiąc pięćset żołnierzy rosyjskich i mniej więcej porównywalna, ale lżej uzbrojona formacja militarna Republiki Mołdawii. Z rzeczy istotnych to w chwili obecnej parlament ukraiński wyraził zgodę na używanie sił Wojsk Obrony Terytorialnej poza terytorium ich formowania i odpowiedzialności, co jest konieczne ze względu na kwestię związaną z rotacją sił na linii styku z przeciwnikiem. W tej chwili ja wiem o takich rotacjach w skali tygodniowej, w przypadku akurat sił obrony terytorialnej. Nie wiem, w ilu miejscach i w jaki sposób jest to realizowane, ale o czymś takim w kwestii poszczególnych batalionów już wiem i mam pewność co do takiej informacji. Zapowiadana agresja, zarówno przez wywiad ukraiński, którego nie wolno zdecydowanie lekceważyć, jak i przez inne czynniki, mówi o tym, że nie tylko sama Mołdawia poprzez Naddniestrze może stać się ofiarą tegoż, tu proszę spojrzeć, mówimy o tym rejonie, nie tylko sama Mołdawia może stać się obiektem agresji, ale również dotyczyć to może rzekomo również Kazachstanu. Może to być oczywiście zagrywka wywiadu ukraińskiego, ale też coś może być na rzeczy. W tym samym czasie co zrobił Baćka na Białorusi? Baćka na Białorusi ogłosił niespodziewane ćwiczenia sił gotowości, sił odpowiedzi, czyli de facto w jego przypadku praktycznie całych sił zbrojnych. Wyprowadził brygadę rakiet taktycznych ze swojego stałego miejsca dyslokacji i może to być tylko i wyłącznie oczywiście element kolejnej maskirowki, to podwójnej, bo z jednej strony pokazującej, że coś robi, z drugiej wiążącej teoretycznie siły ukraińskie, z trzeciej jednak pokazującej, że bardzo chce, ale nie bardzo może swojemu protektorowi z Moskwy. I co bardzo ważne, pojawia się kolejna groźba użycia atomu, czyli tak zwany scenariusz Sacharowa, i to straszenie zaczyna być coraz częstsze w tym zakresie. Oczywiście NATO na chwilę obecną bynajmniej nie wykazuje żadnych oznak przerażenia takowym działaniem, bo trzeba pamiętać o jednym. Totalny i absolutny blamaż byłby rosyjski, gdyby się okazało, że oni jako agresor nie radzą sobie w takim stopniu, że muszą użyć broni tak ostatecznej, jaką jest broń atomowa. Teraz tak.
Rejon Odessy jest rejonem, co do którego doszliśmy do wniosku, że tutaj desant się już raczej nie zdarzy. Zwłaszcza po zatopieniu krążownika rakietowego Moskwa. Jednak z danych wywiadu wynika, że tu w Noworosyjsku nastąpiło zgrupowanie floty czarnomorskiej oraz jakichś sił amfibijnych, czyli żeby były one zauważalne, to jest minimum pułk, może nawet brygada piechoty morskiej, którą z rejonu kraju krasnodarskiego można by użyć na różnych kierunkach, ale że teraz tylko i wyłącznie Odessa i ten rejon Budziaka znajdują się tam, gdzie mogłyby dokonać inwazji i zejścia na brzeg siły amfibijne. Uważam, że jest to raczej niemożliwe i o tym desancie będziemy mogli raczej zapomnieć. Wnioski. To, co w tej chwili można powiedzieć, zwłaszcza przenosząc się wzrokiem i patrząc na Łuk Doniecki, to rzecz następująca. Okazuje się, że w cenie jest zwykła, dosyć prosta amunicja. Jeżeli pojawia się amunicja o zwiększonym zasięgu, czy to jest z gazogeneratorem, czy też z silnikiem rakietowym, oczywiście ona potrafi zmieniać obraz walki w tej chwili przede wszystkim wtedy na korzyść sił ukraińskich. Patrząc na to, że obecnie pojawiają się doniesienia o głębszych uderzeniach artylerii ukraińskiej w ugrupowanie rosyjskie na ponad dwadzieścia kilometrów, to uwzględniając zasady taktyki artylerii, oznacza to, że używana do tego jest artyleria o zasięgu nie mniejszym niż trzydzieści kilometrów. Normalnie mogłaby to robić tylko i wyłącznie dwa S siedem Pion lub też Małka kalibru dwieście trzy milimetry, ale tak naprawdę wszystkie wskazywane przeze mnie i o których jest mowa e, armatohaubice samobieżne z zachodu, począwszy od kołowego Cezara i Zuzany dwa ze Słowacji, przez A S dziewięćdziesiąt i Panzerhaubice dwa tysiące, mają możliwość taką, aby na takim zasięgu działać bezpiecznie dla siebie. I to jest pewna wskazówka nie wprost, że artyleria lufowa tego typu już może się znajdować w rejonie walk. Ponadto z rzeczy ważnych, Polska potwierdziła, że te dwieście trzydzieści dwa czołgi znalazły się ostatecznie na Ukrainie. Natomiast pewną dosyć dużą niespodzianką jest to, że wśród nich znalazły się praktycznie wszystkie zmodyfikowane T siedemdziesiąt dwa M jeden R, między innymi z ulepszonym systemem celowniczym, który już nosi symptomy systemu kierowania ogniem, z kamerą termalną Asteria, który pozwala na skokowo lepsze wykorzystanie tych maszyn, ale nie są one wyposażone w pancerz reaktywny, co zdecydowanie ym, obniża ich parametr odporności na oddziaływanie rosyjskich środków rażenia. Mam nadzieję, że sprawa ta zostanie dosyć szybko przez Ukraińców zmodernizowana. W związku z tą istotną donacją, skoro mieliśmy około trzysta osiemdziesiąt cztery czołgi typu szeregu T siedemdziesiąt dwa minus dwieście trzydzieści dwa oznacza, że w granicach około stu pięćdziesięciu czołgów, z tego połowa nie nadająca się do działania, pozostało u nas. Czy zrobimy z nich pomniki, czy nie, czy staną się źródłem części, jeśli do tego się jeszcze nadają, nie wiem, ale w każdym bądź razie nasze siły zostały poważnie zubożone w zakresie możliwego do skorzystania sprzętu. W tym samym czasie teraz sobie pozwolimy na skromne przejście do e, kamery, która pokazuje moją skromną osobę. Możemy powiedzieć, że Rosja dokonała rzutem na taśmę spłaty istotnej części swoich zobowiązań, czyli ponad sześćset milionów dolarów odsetek od obligacji zapadających w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, osiemdziesiąt, w tym osiemdziesiąt kilka milionów od jeszcze innych papierów wartościowych. Krótko mówiąc, Rosja stara się nie zmniejszać swojej wiarygodności w świecie finansów w tym zakresie. Jednocześnie zaczęły się przebijać informacje o tym, że prywatne, mniejsze chińskie rafinerie na potęgę kupują rosyjski surowiec, czyli ropę. Jak to robią, nie wiem, ale raczej w tamtym kraju nie dzieje się nic bez zgody wiadomo kogo, czyli władzy naczelnej, co oznacza, że tak jak już wielokrotnie było mówione, mówi się jedno, robi się drugie. A co się może zdarzyć w najbliższym czasie? Jest to pewna prognoza amerykańska, którą popełnił Oleg Ignatow, członek think tanku International Crisis Group, przepraszam, International Conflict Group, który przewiduje, co się może wydarzyć dziewiątego maja. Otóż według pana Ignatowa może dojść do ogłoszenia powszechnej mobilizacji, czyli odejścia od e, propagandy tego, że jest to jedynie e, specjalna operacja wojskowa, a nie wojna, i przyznanie się do tego, że w związku z tym, co się dzieje, pokazując najpierw jakieś sukcesy w postaci Mariupol, ewentualne ogłoszenie nagle jakiegoś samozwańczego rządu Republiki Ludowej Chersonia, plus wyczyszczenie, przynajmniej częściowe, terenu kombinatu Azowstal w Mariupolu i ogłoszenie inkorporacji tych dwóch zbuntowanych republik, czyli Ługańskiej i Donieckiej, jako elementy sukcesu. Gdyby jeszcze zdążyli coś w tym czasie zrobić z Naddniestrzem, byłoby to jeszcze bardziej korespondujące z tym, o czym teraz mówiłem. I na bazie takich spreparowanych informacji prosukcesorskich, prosukcesywnych, tudzież e, promujących rzekomy sukces armii rosyjskiej, mogliby oni dążyć do takiej istotnej zmiany, jeśli chodzi o e, prezentowanie tejże wojny swojemu własnemu społeczeństwu. E, to by też znaczyło, że oczywiście pierwsze co ruszyłaby pełna mobilizacja, która za kilka miesięcy dałaby całkiem, powiedziałbym nawet bardzo duże siły do walki rosyjskim dowódcom. Ale też trzeba pamiętać o tym, że rosyjska konstytucja dopuszcza ogłoszenie mobilizacji nawet w przypadku samej groźby agresji, co więc oznacza, że niekoniecznie muszą się do tego posunąć, ale władza rosyjska musiałaby rozważyć, co się będzie działo z chwilą, kiedy się przyznają do tego, że ta specjalna operacja wojskowa nie idzie tak, jak chcieliby i jak to prezentują, i że jest to pełnoskalowa wojna, co mogłoby spowodować niepokoje społeczne, a wtedy jedna ze spodziewanych yy, możliwych wersji rozwoju, przypadku, rozwoju zdarzeń to ogłoszenie stanu wojennego, zawieszenie wyborów i tym bardziej wtedy możliwa aneksja obydwu Bantustanów i działań związanych z Chersoniem i Mariupolem. W tej sytuacji trzeba powiedzieć, że Rosjanie na chwilę obecną grają w co najmniej dwupłaszczyznową grę ze światem i ze swoim własnym społeczeństwem. Oznacza to, że Puste półki to jak dotąd za mało, żeby przetłumaczyć Rosjanom, że dzieje się coś dziwnego. Wszystko jest oczywiście sprzedawane im przez rosyjskie media, kontrolowane w całości przez władzę i służby bezpieczeństwa, że to, co się dzieje na Ukrainie, to jest wielka operacja denazyfikacyjna i tak naprawdę, że cały świat to są w tej chwili naziści, z którymi biedna Rosja musi walczyć. Moim zdaniem nikt tu walczyć nie musi. Moim zdaniem nikt tu walczyć tak naprawdę nie chciał, ale do tej walki niestety doszło, więc skoro już jest tak jak jest, to coś z tym trzeba robić. Lend-Lease w wersji dwa tysiące dwudziestego drugiego zaczyna działać, ale zapowiedź pana ministra Szojgu z dnia dzisiejszego, że tak naprawdę od tej pory już na pewno każda dostawa, każda dostawa sprzętu z zachodu dla Ukrainy będzie priorytetowym celem, oznacza, że będą oni dążyli do niszczenia wszelkich możliwych dostaw uzbrojenia, sprzętu wojskowego, a przy tej okazji oczywiście będą bombardowane dalej zarówno linie kolejowe, jak i wszelkie połączenia drogowe, którymi dociera zarówno pomoc, jak i wycofują się uchodźcy oraz dociera pomoc humanitarna do rejonów ogarniętych walkami lub też do nich przylegających. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do udostępniania, do lajkowania, do wspierania mojego kanału, również do komentowania. W dniu dzisiejszym dosyć ciężko mi się pracuje. Jestem po tym długim weekendzie dosyć wyeksploatowany. Mam nadzieję, że Państwo spędzili go efektywnie i sympatycznie, a przede wszystkim przyjemnie. Więc dziękując za nieprzewijanie reklam, kłaniam się Państwu. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.